Uwolnij Olsztyn od pijanych za kółkiem. Reaguj.
9 na 10 Finów mówi stanowcze nie, widząc pijanego zbliżającego się do auta. Co na to Polak? Polak w takiej sytuacji 9 czy 10 razy się zastanowi, zanim w ogóle zadzwoni na policję. Czy reagujących jednak przybywa? Nie moja sprawa, nie ja jadę tym autem, niech każdy pilnuje swoich interesów. Wymówek, żeby nie interweniować widząc pijanego za kółkiem, są tysiące.
Nie wiem, chyba dlatego, że się boją, <laughs> uważają, nie chcą ponosić żadnych konsekwencji z tego powodu.
Może się boją zadzwonić po coś, nie wiem dlaczego. Ale powinni powiadamiać.
Po prostu może nie lubią policji.
Boją się odpowiedzialności za tą decyzję, tak? Że zadzwonią, doniosą, może dlatego.
I rzeczywiście, każdy powód może być dobry, żeby tylko usprawiedliwić bierną postawę, lenistwo i wygodę. Pytanie, czy dobre samopoczucie nadal będzie nam towarzyszyć, jeżeli dowiemy się, że pijany, którego nie powstrzymaliśmy, spowodował wypadek. Przepisy powinny być surowe i znane wszystkim obywatelom. Musimy otworzyć oczy na problem, przekonuje Aneta Kowalska-Siedlecka z MZPiT-u.
Aby prawo było skuteczne dla osób, które nadużywają alkoholu podczas jazdy, przede wszystkim te przepisy muszą być upubliczniane. Jeżeli społeczeństwo nie będzie znało zmian w prawodawstwie, ich wpływ na reagowanie wobec nietrzeźwych kierowców będzie mierny. Społeczeństwo domaga się zaostrzenia kar wobec nietrzeźwych.
Bierność Polaków dziwi obcokrajowców. Jeff Taylor, mimo że od lat mieszka w Olsztynie, wspomina zdecydowane reakcje Amerykanów i Brytyjczyków, którzy nie tolerują pijaństwa na drodze.
Ta odpowiedzialność cywilna u Amerykanów jest większa tam, jak zwykły Amerykanin by zobaczył ktoś, który chce prowadzić, a jest pijany, a wygląda, że jest pijany, więc być może najczęściej by zadzwonił do policji.
Można się tu dopatrywać takiego niskiego poziomu zaufania Polaków, nie tylko do władz, ale też ogólnie poziomu zaufania do siebie nawzajem. No, ładnie nazywamy to teraz kapitałem społecznym i no, z badań wynika, że właśnie cechuje nas bardzo niski jego poziom.
Bierność cechą typowo polską? Nie warto się nad tym zastanawiać. Każdy przecież odpowiada sam za siebie. Trzeba działać, przekonuje Kolumbijczyk Giovanni Castellanos.
Nie tylko zależy od systemu, ale zależy od człowieka. Oczywiście system edukuje tych obywateli i ludzi, mówiąc no, poprzez karę, mandaty i tak dalej, i tak dalej. Nie? Oczywiście kampanie społeczne. Ludzie, którzy jakby chcą Wychodzić na bardzo odważnych, ryzykownych czy ryzykantów raczej, ale jakby nie biorą pod uwagę tym, że nie bawią się jedynie swoim życiem, ale bawią się życiem innych ludzi, które mogą spotkać na drodze.
Tymczasem rozwiązanie jest proste. Widząc pijanego zbliżającego się do samochodu, należy dzwonić na policję, zabierać kluczyki, uniemożliwiać jazdę. Mamy realny wpływ na to, co wokół nas się dzieje, tylko trzeba w to uwierzyć, przekonuje olsztyński społecznik Mirosław Arczak.
Duże przyzwolenie na to, aby pozwalać innym, ale również samemu łamać prawo, postępować bardzo nierozważnie, niebezpiecznie, co powoduje tysiące, jeżeli nie dziesiątki tysięcy wypadków, ofiar, zdarzeń rocznie na polskich drogach, więc w dziedzinie ruchu drogowego nie jesteśmy zbyt odpowiedzialni.
Nasza reakcja nawet tych bez prawa jazdy to pierwszy i najważniejszy krok w kierunku bezpieczniejszych i to nie tylko olsztyńskich dróg.